Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Fallout 4. Dzisiaj, słuchajcie, mam zamiar wziąć ze sobą pancerz wspomagany. Naprawimy go, jeżeli jest taka możliwość. Wiem, że chyba on nie ma nogi. Siema, piesio, jak tam? Ty coś masz chyba ze sobą nosisz.
Hey,
Kurczę, teraz mi się <laughs> spojrzę. Nie, nie nosisz, dobra. <laughs> Jak tam? Dobra, przejdziemy się jeszcze tutaj do... Aha, tu jest tak Karla, tak? Z tego co kojarzę. Słuchaj, chłopcze, czy ty masz...
Place is really coming together, huh? I can't take all the credit.
Co ty robisz w ogóle? Chwila, chwila, hono, hono, hono.
I'd like to trade some items.
Aha, masz nabój. Pistolet. Dobra, nie mam nic dla was, więc chyba lepszego.
Hey.
Dobra, właśnie.
I told you Sanctuary would grow.
Siemanko, mamuśka, jak tam?
The sight never lies.
Porozmawiajmy z nią, bo przecież fotel dla niej zostawili.
Mama Murphy.
You need the sight? It's telling me Mentats will give us the right high for another insight into your destiny.
Mentaty. Oj, to niedobrze, mentaty. Myślałem, że odloty.
So it's Mentats this time?
They're good. More of a chem for scientists and tech types. But who's to say old Mama Murphy ain't a closet genius? <laughs>
<laughs> Kurde, no. Niedobrze, że mentaty. Dobra, poszukamy.
Mentats. Got it.
I'll be waiting.
Przynieść mamuśce Murphy mentaty. No będziemy musieli przynieść. Wiecie co, sprawdzę, czy da się te mentaty stworzyć. Da się stworzyć. Właśnie te mózgogrzyby trzeba. I środek czyszczący Abraxo. Kurde, a ja je przecież rozmontowywałem. Ajajaj. Dobra. Musimy to zapamiętać, słuchajcie. Ale te mentaty, kurcze, są też nam potrzebne do... O, tutaj. Ale mamy jeden mentatów. Mentaty mamy jedne. O. Myślałem, że to kurczę, ten odlot będzie jej smakował, a ona już chce coś lepszego, słuchajcie. Już ją odloty nie interesują. Dobra, czy my mamy przy sobie tutaj? Chyba nie, bo tak to byśmy...
Wspomagacze, mentaty. Mentaty winogronowe mamy, ale to nie będziemy. Słuchajcie, przebierzemy się. A bo dobra, jeszcze póki co to. Póki co to jeszcze tutaj sprawdzę jedną rzecz. Damy jej ten mentaty. Wspomagacze. O, nawet 8 mamy. Weźmiemy jedno. Damy jej.
I'm afraid I'm not much use in a fight anymore. But back in the day, folks used to call me Murphy the Madwoman.
No, no. Spoko, spoko.
Mama Murphy.
Got some mentats for me? See where the sight takes us this time?
Here you go.
Proszę bardzo.
Ah, that's it. I can feel the sight opening up.
<laughs>
You're looking for a man. He can help you. But he ain't gonna be the man you expect. He's somewhere deep and dark, surrounded by folks with nothing but cruel intentions. But there's an echo, something in the past that can help you. When you meet the fat man and the angry woman, tell them to remember the quarry and Lily June on the rocks, and they'll let you and your friend pass. <coughs> Don't mind me, kid. <coughs> The chems are just acting up a bit. I'll be fine, eventually.
Niezła. Niezła. Słuchajcie, dobra, napijemy się. Napijemy się. Dobra, przy okazji coś zjemy. Czy my mamy jakieś... Przygotujmy się na naszą wyprawę. Oczyszczoną wodę mamy 13. Butelka. Weźmiemy te butelki. Dobra. Napełnimy. Zjemy sobie. Zobaczymy, co możemy zrobić z broniami, które posiadamy. Czy damy się jeszcze jakieś... Najbardziej to nas interesuje, kurczę, snajperkę przerobić z tłumikiem. Tłumik założyć na snajperę.
Dobra, zjemy sobie coś teraz. Cyk, cyk. Jeszcze głodni? Jeszcze głodni. O kurde. Czy my możemy... Dobra. Okej. Czy my możemy coś szybko zrobić, bo już nie pamiętam, wybaczcie. Nie. Nic nie możemy zrobić, dobra. Przybierzmy się z powrotem nasze ubranie. A, jeszcze właśnie, zobaczmy, czy coś możemy tutaj zdziałać.
Huh? Speak up.
No właśnie, bandycki ochraniacz na lewą rękę. Spawanie, hartowanie. Klej. To byłoby 3-3, a my mamy właśnie. Zobaczmy, bo najpierw się przebierzmy właśnie, kurde. Gdzie nasz jest Spike Armor? A nie. 20. 20. Tylko że on chyba dużo waży. Tak, nie no, waga 14. No dobra, a jakbyśmy teraz stworzyli 3, 3. Kurczę, jak to nie, muszę jeszcze to. No tu jest 4, aha. Nasz ma teraz 4, 4 na wszystko. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Ogólnie mamy 26 i 12. Dobra. Dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tylko też szkoda mi, kurczę, trochę tego kleju. A zobaczmy jeszcze, dobra. Najpierw zajmiemy się bronią, bo i tak będziemy mieć... Kurde, a tutaj jeszcze, kurde. No właśnie, co my tu możemy zrobić? Bo chyba czegoś tu brakowało mu. Dobra, korpus. Korpus, zobaczmy, czy możemy zrobić. Tutaj zwiększy się tylko 20. Tu już potrzeba naukę i zbrojmistrz. Tych klejów, kurczę, to dużo potrzeba. No wszystko by się chciało, słuchajcie. 220.
Aluminium, elektronika, dobra. Jeszcze coś. Najpierw jeszcze, dobra. Spoko. Bronie. Bronie. Dobra, najpierw zobaczymy nasz... No tak, tutaj brakowałoby nam tego kolimatora. Ciekawe, czy kolimator u nas... Standardowy magazynek. Celownik. Kolimator jest. Czyli możemy. Kolimator, ale dobra, a jakbyśmy... Okej, bo to jest ciężka. Utwardzona. Dobra, kurde, no tyle się chciałoby zrobić, bo już tak... No jakbyśmy zdjęli stąd, albo tutaj założyli, bo tutaj jest magazynek, zwiększa szybkość przeładowania. To też jest tutaj, dobra, ale tu byśmy zwiększyli, zrobili automatyczna, zwiększona szybkość strzelania, zmniejszona potężna komora zamkowa. To by nas kleju 5 kosztowało. Nie, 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 nie. A tu 2. A tu 2. To jest kolimator, to jest kółko, czy taki zwykły? To chyba bez różnicy widzę. Kółko. No, zróbmy to w końcu. Dobra. Teraz tak, przede wszystkim naszą zróbmy snajperkę. Co my tu możemy zrobić? Tu nic. Dobra, mamy na razie długą lufę. Długa, lekka lufa. Czyli wagę zmniejszylibyśmy. Sporo tego.
Don't take offense to Marcy.
Dobra, krótka kolba, pełna kolba.
She's working through the loss in her own way.
O właśnie, to by nam poprawiło też. Słabszy odrzut jest. Dobra, to na pewno. Zróbmy. Tutaj. Nie da rady. Nie da rady, bo musimy mieć znawcę spluw 3. Znawcę spluw 3. Dobra, zobaczmy, co możemy wziąć. Następny poziom. Gdzie tu jest ta znawca spluw? Tutaj. Niestety nie możemy, bo jest poziom 13. Dobra.
Weźmiemy sobie to przede wszystkim od razu. A nie spełniasz wymagań, bo charyzmy 4. Kurde. Kurde. Dobra, nie, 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 masakra. Masakra, słuchajcie, bo kurczę, za dużo jest do wyboru. Wybaczcie, ale no kurde, no. Jest tak dużo. Co tu jeszcze możemy zrobić w ten? Dobra, trudno, musimy coś zrobić, zadziałać. To jest duży magazynek, ale nie potrzebuję tak dużego magazynku. No właśnie. Krótka luneta, mamy krótka luneta, dobra, może być. Średnia luneta to nie bardzo. Tutaj, dobra, tutaj zostajemy, tak jak jest. Dobra. Teraz zajmiemy się naszym pistoletem. Ciężka komora zamkowa. Potężna komora zamkowa, to jest dużo więcej. Tu mamy 26. Tak, potężna komora zamkowa. Weźmiemy to, stworzymy. Teraz tak, długa, lekka lufa. Może być. Standardowy uchwyt. Poprawia celność, zmniejszony odczyt poprawia celność strzału z biodra. Poprawia celność strzału z biodra. A, w sumie to tak dużo zwykła może być. Standardowy magazynek, duży magazynek. O, to by się przydało, bo ma zwiększoną szybkość przeładowania. Właśnie niska. Dobra, to to. Zwiększa szybkość przeładowania. Chociaż... Dobra, to. To. Kolimator mamy, kompensator mamy. I tutaj barwy minut mamy. A, w sumie możemy sobie. A nie, nie, nie. Olej. Dobra. <laughs> Sorry, ale nie. Brak ulepszenia tutaj ząbkowane ostrze. Kowal. Dobra, na razie nie. Teraz tak. Zostawmy sobie, słuchajcie.
Take care of yourself, dear.
A zobaczmy jeszcze tutaj. To mnie ciekawi. Hartowanie. Widzicie, tu utwardzanie, to już więcej. Hartowanie. Przeróbmy to wszystko. Tu jeszcze modyfikacje. Możemy delikatnie. Zmniejszony ciężar. Kieszenie. Poprawia pojemność ekwipunku. To jest dobre. Kieszenie są dobre. Zróbmy to. Ale mało już rzeczy mamy.
I'm sorry. I wouldn't be very good company right now.
Klej. Dobra. Dobra. Hartowane bandycki na prawą rękę. Hartowane. Zobaczmy, jak teraz wyglądamy. Wyglądałoby to tutaj.
No właśnie, no właśnie. Dobra, zostawiamy te rzeczy. Zostawiamy te rzeczy. Zostawiamy te rzeczy. Później będziemy nimi się, słuchajcie... Metalowy. Metalowy byłby lepszy chyba. Ale to już całą zbroję musimy zdjąć. Dobra, na razie zostawmy tak jak jest. Tak, metalowe byłyby lepsze. Mhm. Dokładnie. To jest Spike Armor. Na razie jakiś tam nam ogólnie daje. Dobra. Mhm. Zobaczmy, czy jakieś mamy tutaj śmieci. Nie, dobra. Weźmiemy sobie jeszcze Google dla percepcji. No i dobra. Uzbrojenie. Ten pistolet możemy komuś dać w sumie. Ale dobra, na razie to też zostawmy. Albo jej sprzedajmy? Nie, zostawmy. Na razie nic nie będziemy sprzedawać, bo i tak nic nie kupimy. Tak, zostawmy to. Zostawmy to. Pistolet ten sygnałowy, czy ja wiem, czy będzie potrzebny? Łe. Flary. To jest tak. 10 mm i 308. 10 mm i 308. Dobra, rdzenie bierzemy. Teraz tak. Antyrady. Nie, weźmiemy sobie ze dwa. Antybiotyki to weźmiemy, bo to zawsze jest potrzebne. Mentaty. Zostawmy. To też. Mięso radrakana, nałoga, Nuka-Cola. Odlotów to też zostawmy. Psycho. To sobie weźmiemy. Wygrzew. A, wypas. Kurde. Spoko. Dobra. No i tutaj to. No i dobra. 89. Spoko. Słuchajcie, ruszamy. Ale wiecie co? Nie wiem, czy czasami nie wezmę sobie questa kolejnego od tych Minutemanów.
Yes?
Tylko że... No bo co? Teraz mamy co za quest? Dane. Wsparcie ogniowe. Klejnot wspólnoty. Idź do Diamond City.
No to on zawsze by nam dał jakieś questy. Gdzie on ten? Łazi ten. Dobra. Aha, jeszcze przecież tu musimy, kurczę.
Quite the adventure when I was young.
Może nam się uda coś tutaj ulepszyć.
Now these old bones just can't keep up.
Hełm. Zacznijmy od korpusu. Model A. Tu jest jakieś barwy wojskowe, ale to co to? Aha, to tam, aha, okej, to też nam dają. Model A. Na model B. Przeróbmy to wszystko. Tak jest. Tu jakaś modyfikacja. Zwiększa siłę, gdy wszystkie elementy są pomalowane. Aha. Zwiększa charyzmę, gdy wszystkie elementy są. Charyzma. Okej, fajnie by było. Tutaj nic nie mamy. Dobra. Dobra, najpierw weźmiemy, zajmiemy się. Dobra, hełm teraz. Reflektor jest nawet, kurczę, no. Spoko. Dawaj na model B. Tak, przerobmy wszystko na model. Na razie chyba nas... Dobra, wszystko mam na model B. Już lepiej, fajnie to wygląda. Naprawimy, właśnie. No tak, przecież mieliśmy naprawić. Przecież tu jest stan. No to trzeba naprawić. Co jest najwięcej zepsutego? Najbardziej. Tu jest lewa ręka. Ile to? Stali 4. Elegancko. To chyba jak stal tylko to znowu i ta noga, no właśnie. Wszystko naprawimy. Naprawimy wszystko. Dobra, tu jeszcze prawa ręka. Dobra, wszystko jest naprawione, słuchajcie. Dobra. Wychodzimy. Włożymy sobie rdzeń fuzyjny. Dobra. I co? Udajemy się, wchodzimy. Dobra, mamy to. Teraz nie pamiętam, jakim przyciskiem się włączało. Nie to. Reflektor.
Dobra, na razie nic. Dobra, idziemy. Siema. Czas na mnie. Już myślałem, że to opona. <laughs> No. Dobra, słuchajcie. Zasejwujemy sobie tutaj. Dobra. Aha, no i brak snu. Dobra, w każdym razie, czy my tutaj chyba nie możemy chyba tego... Kurczę, że też nie wypiliśmy nic. Dobra. Myślę, że się tutaj prześpimy. Będzie wczesny ranek. Napijemy się później jeszcze wody i ruszymy dalej do akcji. Słuchajcie. I zakończymy dzisiejszy odcinek na tym. Także dzięki, słuchajcie, że jesteście, że dalej oglądacie tą serię. Postaram się zwiększyć troszeczkę większą, no jakby to, no, rozdzielczość tych filmików wrzucanych na, znaczy ja w dużej wrzucam, tak, tylko sami doskonale wiecie, że po prostu ten YouTube te filmiki okraja mocno z grafiki. Będę musiał, kurczę, wrzucać je w jakby większej, bardziej rozdziałce, ale przez to muszę, no tylko że no właśnie, będę musiał chyba krótsze odcinki nagrywać. No niestety związane to jest wszystko z moim sprzętem. Ale dobra, nie martwcie się, ja już się tym zajmę. Dzięki, słuchajcie, że jesteście. Zachęcam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!